Witam, szczęść Boże. Dzisiaj chciałem taką sytuację opowiedzieć, kiedy demon posługuje się cytatami z Pisma Świętego, czyli dokładnie Pismem Świętym. I to jest oczywiście moje doświadczenie, czy kiedy podczas mszy świętej zbierano ofiarę do koszyka wrzuciłem wtedy 2 euro. Miałem przy sobie więcej pieniędzy. No i wtedy usłyszałem podszept, czyli dokładnie cytat z Pisma Świętego. Kto skąpo sieje, czyli ten jakby pierwszy taki człon usłyszałem, kto skąpo sieje, zaś dalsze znałem, czyli tu dopisałem, ten i skąpo zbiera, kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Czyli podczas kiedy wrzuciłem 2 euro, usłyszałem właśnie taki podszept. I dalej, w pierwszym momencie, czyli jakie odczucia towarzyszyły mi, czyli wystraszyłem się troszeczkę tego podszeptu, no i pomyślałem, dokładnie pomyślałem, to była dokładnie chwila, że za mało wrzuciłem do koszyka, a miałem rzeczywiście przy sobie więcej. Drugie, odebrałem też ten cytat, czyli jak odebrałem, no że za mało wrzuciłem, czyli jako takie upomnienie, można by powiedzieć oskarżenie, czyli że powinienem wrzucić więcej. Czyli to tutaj też również źle się poczułem i następnie pomyślałem, czyli już jakby zacząłem rozważać, skąd ta myśl jest. Czyli pomyślałem, że to może być sprawka złego ducha. Teraz dlaczego? Ponieważ kiedy człowiek daje na ofiarę, wtedy on sam w pełni wolności decyduje, ile ma dać. Czyli tak bardzo prosto pomyślałem. Czyli nawet jak ma przy sobie dużo pieniędzy, to on sam i tak decyduje, ile ma dać. Dlatego, że ofiara w kościele do koszyka jest dobrowolna. No i dalej tutaj dlatego podszept, który niósł ze sobą strach, tak jak powiedziałem wcześniej, i odczucie oskarżenia, był od złego ducha. Czyli to bardzo wyraźnie stwierdziłem, który, czyli ten zły duch, często naśladuje Pana Boga, właśnie posługując się również cytatami z Pisma Świętego, tak jak dokładnie tutaj w tym przypadku. No i teraz Tutaj wymieniłem w punktach, czyli powinno się zawsze zwracać uwagę na to, co się czuje podczas takiego podszeptu. Czyli pierwsze to ja bym powiedział, że w tym przypadku był to strach i takie lekkie oskarżenie cytatem z Pisma Świętego, czyli można też człowieka wystraszyć i oskarżyć dokładnie cytatem z Pisma Świętego. No tu w tym przypadku o to, że dał za mało, czyli go dokładnie poprawić, czyli to było taki pierwszy punkt. Drugi, powinno się podejrzewać, że to może być od złego ducha, czyli zawsze powinno się mieć takie podejrzenie, bo tu chodzi o rozeznanie, skąd ten podszept jest i teraz jaki on ma po prostu kierunek, ten podszept. No i teraz powinno się, jak tutaj piszę, podejrzewać, że to może być od złego ducha, ponieważ on, czyli ten zły duch, lubi się podszywać pod Pana Boga. I kiedy człowiek przykładowo słyszy cytat z Pisma Świętego, wtedy może kompletnie bez zastanowienia uwierzyć, że to jest od Boga. A teraz dlaczego? Dlatego, że słyszy cytat z Pisma Świętego, czyli ja kiedyś miałem też takie myślenie i miałem też bardzo podobną sytuację. Właśnie usłyszałem cytat świętego czy z Pisma Świętego i od razu pomyślałem, no tak, jak to jest cytat z Pisma Świętego, to znaczy się, że to jest od Pana Boga, to nie było od Pana Boga. I też dokładnie już nie pamiętam, o co tam chodziło, ale tu w tym cytacie właśnie przedstawiam to dokładnie, bo to się stało wczoraj, dokładnie co zaszło, czyli co pamiętam. No i trzeci taki punkt, zawsze należy zwrócić uwagę, tutaj akurat w tym przypadku, no czy ta składka jest rzeczywiście dobrowolna, czyli jeżeli tak, to znaczy, że od człowieka zależy, ile da no, do koszyka, bez względu na to, ile ma przy sobie. Czyli jeżeli coś jest dobrowolne, czyli dokładnie nie ma obowiązku, że trzeba przykładowo dać powyżej 10 euro, tylko można dać ile ja chcę, czyli ile się chce, no to to znaczy, że jest dobrowolne. Czyli tu takie coś już się nie powinno pojawić, zaś jeżeli się pojawia, to jest na 100% od złego ducha. Czyli o to chodzi. Czyli te trzy punkty wymieniłem. Te trzy punkty są rozeznaniem właśnie w tej sytuacji, które człowiek powinien zrobić w takiej sytuacji.
Kiedy się pojawia taka sytuacja, nie biorąc dokładnie wszystkiego, co słyszy, jako prawdę. Czyli to jest bardzo ważne zdanie, żeby nie brać wszystkiego, co się słyszy, jako prawdę, tylko zawsze mieć w sobie trochę podejrzliwości, że to może być od złego ducha, nawet jak to jest cytat z Pisma Świętego, czyli o to mi chodzi. Czyli mieć to w sobie podejrzliwość, czyli to jest ostrożność dokładnie i czujność. Tu napisałem dla nas samych, dla samego człowieka, by nie dać się dokładnie zwieść demonowi. Także króciutko dzisiaj się tym doświadczeniem dzielę i myślę, że komuś dopomogę z Panem Bogiem.